No hej siemano, witajcie z tej strony Nuggets i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, tutaj już siedzę w Deutz Fahrze. Złapało tą kostkę, złapało. Dzisiaj sobie prasujemy dalej, tak jak obiecałem. Niestety sąsiad się nie pogniewa raczej, mu trochę rozjadę. Ja dam mu tej pszenicy tą tonę 500, będzie zadowolony. No grabelkę raczej normalnie wywali. Dobra, tak jak chciałem. Jedna tabelka, jedna zielona to irytujące normalnie. I dzisiaj sobie, jak już wcześniej mówiłem, prasujemy cały odcinek. Może zdążymy jeszcze tam koło domu sprasować. Widzicie, już pracownik poszedł tylko szybko do sklepu po piwo sobie, bo dostał kasę, to poszedł. Teraz pewnie siedzi pod sklepem, to jest ten Janusz, co go w 10. odcinku, jak wracaliśmy Ursusem, co go żeśmy widzieli, on tu kosił, skoczył do sklepu po piwo, zjechał, już się nie wracał. Myślę, że jeszcze z jęczmienia jak będą kostki, to trochę ich tu będzie, no bo wiecie, jednak do krów słomy idzie. Jak zdążymy sobie, to jeszcze może paszę umieszamy. Kiedy Deutz Fahr jedzie? Deutz Fahr jedzie po żniwach albo po kiszonce nawet. Zobaczę, jak długo mi się jeszcze go uda tutaj zostawić. Ale raczej już jedzie po kiszonce. Chyba że jeszcze na orkę zostanie. No nie wiem, no słuchajcie, no ciężko mi jest ocenić. Dla mnie by mógł zostać na zawsze, nie? Mi to tam jest bez różnicy, czy on będzie, czy nie. Ważne, żeby coś było, nie? Bo jak zabiorą i to, i Ursusa, no to wtedy to wiadomo, co, czym będę orał po kukurydzy, a tak to luz blues. Może nawet do przyszłego roku zostanie. Tylko nie polecam wam nim siać nawozu tym lejem, którym macie na gospodarstwie, bo jechałem tyle samo co 60, a się wydawało, jakbym jechał z 3 km na godzinę wolniej. Zobaczcie, czy tu dmucha. Pompa, nie wiem po co nawet to jest. Nie wiem po co to, słuchajcie, ten wiatraczek, chyba to chłodzi presę. Działa wszystko. O, już farba zdarta. Jak będziecie chcieli kupić prasę taką piękną, to mówcie, bo akurat z Deutschem, jak Deutz przyjdzie, bo będę go co roku brał na testy, albo coś innego.
Albo go może nawet sobie kupię, nie wiem. Ale jak będę już prasę kupował, to właśnie będzie z Deutschem działała i wtedy Deutscha wezmę na testy, jak będę miał nową prasę. I to już mamy koniec prasowania. Najwęższy ten przejazd. No, dobra. Tu od razu bronę weźmiemy, zabronujemy ładnie. Się weźmie. Też na odcinku to zrobię. Ale to już jak będzie jęczmień też pokoszony. No i w miarę no idzie, wam powiem. Się spodziewałem gorszego efektu, ale ten Deutz naprawdę buczy przy tym prasowaniu, sobie posłuchajcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze słychać. Dobra, złączamy. Czy tą przyczepę w ogóle coś odsunęło? Dobra, te linki muszą być. Podniosę. Dobra, jedziemy. Ale też wiecie, trzeba będzie robić tym, co mamy, no bo jak będę tylko robił tym Deutschem, no to wiadomo, jak teraz będzie na usługach, to wiadomo, że to nie będzie ciekawe. Ale wiecie, trzeba go jak najbardziej wykorzystać, bo jak dają go, że tak powiem, prawie za darmo, żeby robił, no to wiadomo, że trzeba to wykorzystać jakoś tak. Lepiej czy gorzej, jak to umie, tak wykorzysta. No. Od razu prasujemy. Jak ja teraz tu objadę ten znak? Dobra, jakoś pójdzie. O, jak pięknie poszło. I teraz się jakoś nakręca. No ciężkie jest prasowanie tego pola, dlatego mówię, że już do okrągłych belek i przyczepa będzie tylko z autolołem. Widły będziemy tylko sobie używać na gospodarstwie, żeby belki do paszowozu wrzucić czy coś. I to też już na pewno nie Ursusem, bo będzie zbyt to ciężkie.
Tutaj piękne obory z pustaków. Pomniejszyłem po prostu tamtą. Nie wiem, czy ja w słup nie zahaczę tam. O, w słup jak w słup, ale w drut. No. W jeden słup zahaczyłem. Z trąb. Tu się zmieści. Bo jak wiecie, tu się wszędzie pomieszczę, to będzie tu można siać zboże. Nie tylko kukurydzę. O, i nie złapało jednej. Ile minut? 6 minut. Dobra, najwyżej sobie wrócimy do prasowania. Tutaj krukowiak piękny stoi. Pomieszamy sobie teraz paszę. O. Tu jak widzicie butelka z olejem. Przemalowałem. Mi się tamten kolor też zbytnio nie podobał, zwłaszcza w kolorystyce z ładowaczem czołowym. Trochę TMR-u się umiesza. Mógłby trochę szybciej jeździć. No ale gdzie tu po tych górach? Nie wiem, czy w ogóle po... A to już wyżej się nie da? Ty wy jakieś jaja robicie, czy co? Nie gadaj, że ja tu tej kiszonki nie wsypię. Dobra, ja wiem jak zrobię. Bo tu się wyżej naprawdę nie da. Tu sobie zjadę paszowozem. Trochę zboża rozjadę, no ale... To jest kolejny dowód, że muszę po prostu zacząć szybko wymieniać ciągnik z ładowaczem. O. Dobra, cofamy. Podniesiemy się na maksa. Teraz powinno pójść. O, poszło.
Teraz jedziemy sobie narzucać słomy w kostkach. Kiszonki więcej nie mam zamiaru sypać. To TMR już jest praktycznie. Teraz też nie wiedzie. Ten odcinek będzie trochę dłuższy, bo już ma ponad 9 minut. A chciałbym wam to pokazać. Dobra, teraz powinien pojechać normalnie. Szkoda, że nie ma w tym paszowozie autolowa, żeby sam sobie wymieszał paszę. Czy tam wrzucał. To wszystkiego, no ale co wszystkiego mieć nie wolno, nie? Dobra, teraz wrzucamy. Coś tam siana się wrzuci. No, weź tą kostkę. I ostatnie już. Jeszcze jedną sobie wrzucę siana. To wiecie, ma być taki TMR, że tak powiem, prowizoryczny, ale żeby był, nie? Dobrze, że tutaj tak idzie wrzucać, a nie trzeba inaczej. Kiszonki, bardzo mało kiszonki, ale więcej jej nie mam. Że tak powiem, TMR o złych proporcjach to jest. Dobra, jedziemy, starczy. Może też zrobię ładować, żeby sam, że tak powiem, się kiprował, no to też to będzie jakoś lepiej szło. Nie wiem, nie wiem. I nie wiem też, jak to będzie wyglądało to sypanie. Nawet nie widzę tam na zegarze, ile jest. No i w drzwi.
I trudno, że będzie odcinek dłuższy tam. Dobra, jaśnie woła. Chociaż nie wiem, czy w tym przypadku. Mogę jeszcze tam bardziej wycofać? Bo tego się chyba nie otwiera. Dobra, to drugie się otwiera chyba to. Teraz wysyp. Dobra, wysyp był dobry. Chociaż nie wiem, czy na tyle dobry. Tu się to nie miało raczej wysypać. Czy teraz trudno. To się wysypało, to się nie wsypie niestety. Niestety odcinek się trochę nam popsuł. No ale co, to jakoś sobie będę wrzucał powoli. Turem się podjedzie, coś tam się wrzuci. To nawet widzę nie załapało. O, rozcieli się ładnie. Dobra. Nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapeczki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Poczekajcie. O, na widoku pięknej krowy będę się z wami żegnał. Do następnego.